A teraz znajdujemy się, Łukasz, w kwaterze.
Pięknego Paulareta.
I tu głównie będziemy się skupiać na wypompowaniu tych owoców na większy rozmiar, ponieważ te owoce prosto ze skrzyń trafią na półki sklepowe. Kiedyś próbowałem pompować to pompką, ale Łukasz sprzedał mi lepszy patent.
Żeby skupić się jak na największym rozmiarze tych owoców, musimy podawać bardzo dużo potasu. Tutaj nie zaszkodzi ten potas, ponieważ tak jak mówiłeś, te jabłka trafiają bezpośrednio do sklepów, czyli do konsumpcji.
A co więcej, na tych drzewach widać, że obłożenie owocami jest na dość dobrym poziomie, także nie będziemy mieli problemu tutaj z przerostami.
Tak, najlepszy rozmiar Paulareta jest od 7 do 9, najbardziej pokupny, także już możemy zacząć odżywiać potasem, żeby te owoce bardzo mocno pompować.
A potas dodatkowo wpłynie nam również na smak oraz kolor.
Kolor, zgadza się. Również w Kamaksie jest troszkę fosforu, który również nam odżywi i delikatnie wpłynie na kolor. Dawki, jakie stosujemy, to od 2 do 3 kg. Tutaj skupiłbym się na częstości zabiegów 7 do 10 dni.
A co z mieszalnością Kamaksu?
Oczywiście możemy to mieszać z każdym fungicydem dostępnym na rynku, czyli w jednym zabiegu.
A teraz zabierzemy Państwa do największego wygranego sezonu 2025.
I może być nawet 2026.
Zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże.
Był, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.